Sobota rano, 6. Wykąpałem się. Dawid się kąpie i jedziemy dzisiaj po naszego psa. It's crazy. Nawet nie wiecie, jak długo się przygotowałem do tego. Jakiś rok. I teraz jestem z jednej strony zestresowany, czy podołamy i czy wszystko się uda, a z drugiej strony jestem podekscytowany, więc towarzyszcie nam przy odbiorze naszego bobasa w sumie. Outfit of the day, stara bluza, stare spodnie, bo jedziemy 4 godziny pod Łódź. I na wszelki wypadek, gdybym miał być obrzygany, to wolę być obrzygany na starych rzeczach, a nie na nowych. To jest to. No pokaż go tutaj, daj, czemuś, jak jesteś śpiący. Boże, myszulko, no pójdź go, niech sobie pochodzi. Chyba nie chcę. Co tam, to twój domek. Dzień dobry, jest niedziela, czyli dzień po odebraniu. Joe, <laughs> możecie go poznać, już go trochę poznaliście z tych wszystkich filmów, które... O nie, nie tędy chodź. Sorry. Poznaliście go już troszeczkę z filmów, które widzieliście wcześniej. I mamy tutaj naszego chrupka, który je tylko i wyłącznie z mojej ręki, bo jest niejadkiem, nie wiem dlaczego. No, najprawdopodobniej dlatego, że się dopiero co przyzwyczaja do tego. I jest to niesamowite uczucie, powiem wam, jestem szczęśliwy, ale z jednej strony też taki zagubiony, przestraszony, żeby zrobić wszystko, wiecie, dobrze z nim. O, idziesz się przywitać, myszko? Tak.
Czekajcie, bo on będzie pił wodę, posłuchajcie. ASMR picie wody przez psa. Ojej, oj, cały telefon będzie. No, także Joe jest już z nami, jest pocieszny, jest też ciężki w ogarnięciu rzeczy, bo powiem wam, że jednak szczeniak to jest mega dużo roboty. On naprawdę zajmuje dużo mojego czasu, no i Dawida zresztą też i tak dalej, ale na ten moment jest naprawdę przyjemny, tylko tak jak mówię, jest lekki problem z jedzeniem, a raczej sam nie chce jeść, tylko bardziej z rączki, ale z rączki jak je, to już jest spoko. Załatwia się na dworzu, miał jeden mały akcent kupowy w nocy, ale wstajemy co 2-3 godziny, żeby mu pomóc tutaj i żeby go wyprowadzić. Wtedy go troszeczkę, wiecie, też wybawiamy i jest git. No teraz to naprawdę ładnie zjadłeś, jestem z ciebie dumny. Także ja jestem mega szczęśliwy z tego, że on tutaj jest. No i zobaczcie, jest taki pocieszny, jest taki malutki, jest taki słodki. Wszyscy są zakochani w nim. Byliśmy już wczoraj u weterynarza, żeby zobaczyć, czy wszystko jest z nim dobrze, jest wszystko dobrze, wszyscy są zachwyceni, bo jest z dobrej hodowli, tak? Bo jestem z dobrej hodowli z Związku Kynologicznego, tak? Jeszcze bym zjadł. Słuchajcie, musimy się nakarmić i dopiero do was wtedy wrócimy. No dobrze, to mały <laughs> update a propos naszego Bobasa, taki już naprawdę, żeby wam mniej więcej powiedzieć, co się działo, bo oczywiście, no wiecie, jak to jest, jak się zbiera pieska z hodowli, to jest po prostu, bardziej się martwiliśmy jego dobrobytem i dobrostanem niż tym, żeby było nagranie, a teraz już mamy troszeczkę spokoju, już jesteśmy spokojniejsi, dzidzia je, jak widzicie, konga i faktycznie już możemy do was trochę pogadać, powiedz Joe, co nie? A więc to jest Joe. Jest to, jak widzicie, piękny, złoty, ma tak śliczną sierść golden retriever. Najprawdopodobniej będzie miał kolorek taki, jakie ma uszy. Jest przesłodki. Jest on z hodowli Związku Kynologicznego w Polsce, FCI, czyli takiej bardzo dobrej hodowli. Nie kosztował też mało, ale no ja mówię, ja chcę podchodzić do zwierząt dobrze. Wiem, że pod poprzednim vlogiem wywiązała się jakaś taka dyskusja o adopcji i o kupowaniu zwierząt i w sumie, wiecie, szczerze, ja nie mam zdania na temat czegoś takiego. Myślę, że każdy powinien po prostu robić, co chce. Wiem też, że w mojej obecnej sytuacji po prostu kupno zwierzęcia miało większy sens z tego powodu, że po prostu to jest zwierzę, w które mimo wszystko wiem, że jest po rodzicach dobrych i tak dalej, znam historię jego rodziców, wiem mniej więcej, czego sobie mogę się spodziewać, wiem, że ci rodzice byli zdrowi i jednak mam trochę więcej możliwości ocenienia tego, jaki on będzie w przyszłości, też po zachowaniu rodziców, bo poznaliśmy rodziców jego i naprawdę są przesłodcy, gdzieś wam tutaj wkleję zdjęcia. I naprawdę, no, na ten moment wszystko jest okej. Piesek w hodowli był uczony tego, żeby siusiać sobie na zewnątrz, więc też również to robi. Mamy co prawda matę tam, jak widzicie, natomiast tak na wszelki wypadek, no bo jednak pracuję zdalnie, a też no pies nie może mi zabrać pracy i tak dalej, więc gdyby zdarzyło się tak, że ja nie będę mógł wyjść po prostu podczas jakiegoś spotkania, no to zawsze mogę, wiecie, Może sobie zrobić siku tutaj, ale no jeszcze się tak na szczęście nie zdarzyło. Piesek jest w 100% zdrowy, zmieniliśmy też karmę, nazywa się Farmina, kupiliśmy ją od hodowczyni, więc też jest git, on dostał taką karmę wcześniej, więc też bardzo fajnie ją toleruje, wszystko kupy i tak <laughs> dalej jest okej, gdybyście się pytali. No jest to po prostu bundle of joy, ale też nie powiem, że nie jest łatwo. Wstawanie w nocy to jest coś, czego jeszcze nie przerabiałem i teraz jestem pewny, że nie chcę mieć w długiej przyszłości żadnego dziecka, bo powiem wam szczerze, że jest to dużo roboty ze samym szczeniakiem, to wyobrażam sobie, że dzieckiem jest jeszcze 30 razy więcej. Ale dajemy radę. No największym minusem jest tutaj też to, że mamy przy mieszkaniu ogródek, ale jeszcze on nie jest ogrodzony, bo to by było, wiecie, dla mnie nie mamy tam nic innego oprócz trawy, więc możemy go sobie tam na spokojnie wypuścić, wiecie, bo po prostu no, najbardziej mi to przeszkadza w pracy, ja nie chcę, wiecie, żeby w mojej pracy po prostu tutaj to jakoś na to oddziaływało, że go mamy, więc staram się po prostu go wybawić przed pracą i dawać jakieś takie zabawki, którymi on się może sam bawić, jak na przykład właśnie Kong, czy inne rzeczy, żeby mógł po prostu, <laughs> wiecie, tam ogon <laughs> tego brzdąca, żeby on też mógł sobie po prostu no sam się bawić. Nie, Myszko? No po prostu jak już będziemy mieć też płot, co mam nadzieję wydarzy się w tym tygodniu, no to ja na spokojnie będę mógł po prostu podczas spotkania wyskoczyć i go wypuścić, a i tak mam widok z okna na cały ogródek, więc będę widział, co on robi, także myślę, że nie ma problemu. Też taka pogoda nam się trafiła niefajna, bo wczoraj mega padało i było niefajnie. Dzisiaj już jest zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Także tak <laughs> nasza kluska się bawi. No jest przesłodki, bardzo go kochamy już teraz. No i będziemy wam nagrywać tak wygląda nasze życie. Nasze życie na ten moment jest pracą psem. Ja jeszcze oglądam tutaj sobie czerwony, nie, turkusowy dywan na Eurowizji, bo jak zapewne wiecie, jestem mega fanem Eurowizji. W tym roku jakoś tak mniej jara ona, natomiast nadal oglądam bardzo, bardzo dużo. Tu mamy Zoe ze Szwajcarii, także dajcie znać, komu kibicujecie, bo w sobotę pewnie ten odcinek się pojawi, więc no taki wiecie, weekly vlog to będzie, więc już zasadniczo przed finałem Eurowizji, także dowiem się, o patrzcie, nasza Justyna Steczkowska jest tutaj, wow, pięknym outfit, no niesamowicie wygląda. Jestem mega, mega zadowolony z tego, jaką mamy reprezentantkę, jest profesjonalna, robi wszystko, żeby po prostu nas dobrze reprezentować i jest mega, mega naprawdę. A on też tutaj jest indoktrynowany eurowizyjnie. Tak, Joe? Joe, Joe? Hej! Pokaż się, jaki ładny jesteś. No jest piękny. Także jesteśmy mega zadowoleni i przyjdzie ten czas z nami, bo wiecie, spodziewam się, że będę tutaj miał jakiś puppy blues. No z tego też powodu, że po prostu mimo wszystko mój dzień jakby nie wyglądał bardzo statycznie, po prostu pracowałem sobie do 9 do 17, później sobie jadłem i tak dalej, a tutaj jednak to wymaga większej ilości, ale byłem na to przygotowany. Więc mam nadzieję, że ten puppy blues nie hitnie mnie tak bardzo jak niektórych, bo widziałem już na TikToku, że po prostu niektórzy to masakrycznie mogą takie coś przeżywać, a u mnie na razie jest gicior, więc myślę, że powinno być git. Oprócz tego jestem brudny, zmęczony i śmierdzący pewnie też, no bo wiadomo, turlamy się z szczeniakiem. Także jest fajnie i mam nadzieję, że będzie tylko i wyłącznie fajniej.
Powiedzcie mi, co wy jecie i jak wy w ogóle gotujecie sobie, bo to jest jakby, wiecie, ja nie mogę do tego jakoś pojąć. <laughs> Gotowanie jest dla mnie mega dziwną koncepcją w takim sensie, że muszę się w końcu nauczyć gotować na więcej dni. No i teraz to zaczynam robić, jakby wiecie, co wy gotujecie? Dajcie mi może jakieś przepisy, ja nie wiem, po prostu jakoś tak, co można ugotować i co można wsadzić do lodówki na 3 dni i przez 3 dni to jeść i wam się nie nudzi. Dajcie mi znać, co wy takiego lubicie. Ja po prostu jedynie chyba co z takich rzeczy lubię, to jest makaron, I guess, i sałatka z kurczakiem, I guess, też. I by the way, mam mega catch, jeżeli chodzi o makaron, taki z Lidla, włoski. Mega fajnie on łapie, tak jakby wiecie, ten sos, który ma. To jest super. No i nawet mi zrobił sosik bolognese. Wczoraj jedliśmy, był pyszny, mega, nie wiem, z czego to było. A nie robiłem, ja byłem w sklepie, bo nie możemy <laughs> jeszcze wyjeżdżać, no bo wiecie, nie możemy tak psa zostawić tak, więc się dzielimy. Natomiast mega, mega dobry. Polecam tego kucharza. A ja robię z reguły w tygodniu jedzenia. Jakieś tam, może też się będę z wami z tym dzielił. A no, zaraz wam pokażę, co tam z tego wyszło. No nic fancy, zwykły makaron. Ej, fun fact jest taki, że wszyscy, którzy znam, kochają parmezan i w ogóle sery, a ja po prostu, zobaczcie, to jest ilość sera, którą ja daję, żeby było enough. Koniec. Jakby nie jestem fanem serów w ogóle. Także jestem ciekawy, czy jest ktoś z was w takim teamie, że nie jest fanem serów i nie je w ogóle serów, bo ja praktycznie w ogóle nie jem.
Plus 5%. Ona jest na przykład chyba zadowolona z życia. To jest aborcja. O, to i związki partnerskie. Może dlatego, że ma dom. Znalazła dom w Sejmie. To generalnie zwiększa jakość życia, jak się ma dom. I pracuje w urzędzie dzielnicy.
Leroy Merliński. <laughs> Jaki jest grzeczny, nie wytrzymam. Tylko tutaj, zawsze na wieży jest grzeczny. Wszyscy tak teraz myślą, że wszyscy jest grzeczny. On wcale nie jest.
No dobrze, zatem obiecaliśmy sobie, że po długim już czasie, bo mamy psa ile? Ponad 2 tygodnie i podsumujemy sobie to, jak wygląda nasze życie, oprócz tego, że jesteśmy cali pogryzieni wszędzie i tak dalej.
2,5 tygodnia.
No ale chciałbym, żebyśmy porozmawiali też o tym, jak to wygląda wszystko, jak się zmieniło nasze życie i jakie mamy odczucia po posiadaniu po prostu psa przez no 2,5 tygodnia, który jest maluchem 10-tygodniowym, tak? No to co ty byś powiedział?
Że musimy go w pierwszej kolejności tu wziąć. Że
Ale nie wiem, czy ja go chcę wam, kochani, pokazać, bo...
Ponieważ on był tu, natomiast został usunięty z tego pomieszczenia.
Halo?
Oczywiście w przyjazny sposób, ponieważ wszystko gryzł. I on wszystko gryzie. I to jest główna rzecz przemawiająca na nie. Za tą istotką. Cześć. O, chodź tu, kochanie.
Pokaż. Tak, zobaczcie, jakim jest grubaskiem słodkim.
Jest taki słodki.
No, ale ogólnie jest spoko, mega cool, natomiast posiadanie szczeniaka jest ciężkie. Jakby ja spodziewałem się tego, że będzie ciężko, nie spodziewałem się, że on będzie taki charakterny i że on będzie tak dużo robił, tak dużo będzie trzeba poświęcić mu czasu, bo no tak naprawdę jak on nie śpi, to trzeba cały czas być gotowym na to, że coś się dzieje, bo jak jest cicho, to znaczy, że coś się dzieje.
Całe szczęście dużo śpi.
Bez szczeniakiem, to prawda.
Bez szczeniakiem.
Ale ogólnie no, nasze życie zmieniło się po prostu diametralnie, bo tak naprawdę teraz jesteśmy przystosowani pod psa od jakby wstania, a nawet wstajemy po prostu wcześniej, no bo on sika, wiecie. W sensie teraz już jest okej, bo na przykład, wiecie, na początku to było tak, że po prostu wstaliśmy co 2 godziny przez pierwsze kilka dni na to, żeby on się wysikał i tak dalej, bo mieliśmy ogromną ambicję do tego, żeby po prostu on sikał na dworzu od początku, natomiast po 3 albo 4 dniach wstawania po prostu co 2 godziny zrezygnowaliśmy i on w sumie też zrezygnował z tego, przez kilka dni wstawał, co nie, ale teraz on chyba przesypia praktycznie całą noc, ja tylko wychodzę z nim raz o 3:00, no a poza tym on śpi i też wychodzimy o 3:00, nie tak, że on się rozbudza już, tylko po prostu wychodzimy z nim, ja wychodzę, no właśnie, widzicie, jaki to jest nerwus?
Mhm. Boże. <laughs> Jezus Maria.
Wychodzę z nim po prostu o tej 3:00 i on tej 3 siku i po prostu wraca z powrotem.
Przynieś kaczuchę.
Także teraz on niestety, jak już czasem mu się zdarzy, to po prostu sika na matę, ale no po prostu to ja bym chyba zwariował, gdyby tak to się działo, że po prostu wiecie, bo on jeszcze na początku to się po prostu budził, co te 2 godziny się rozbudzał i trzeba go było zmęczyć, żeby on ponownie zasnął. Także teraz już jest okej, jeżeli o to chodzi. Z takich jeszcze update'ów, no to chodzimy do szkółki, widzieliście trochę w przerywniku to, że chodzimy do szkółki, mamy nadzieję, że nasz piesek będzie mądrym pieskiem i będzie na tej szkółce po prostu się nauczy rzeczy. Mimo tego w ogóle jest on najmniejszym studentem jakby w tej szkole, bo reszta tych piesków ma 3-4 miesiące, on ma no 2,5, a ogarnia chyba najlepiej, więc to jest plus taki, że jakby fajnie nam się z nim pracuje.
2,5.
No tylko naszym jedynym tak naprawdę problemem teraz jest to gryzienie, a poza tym wszystko jest okej, no. Tak mi się wydaje, jest mega słodki jak śpi <laughs> I na spacerach też jest słodki i jest ogólnie mega kochany, natomiast widać, że te ząbki go swędzą, no i wiecie, my próbujemy różne rzeczy, może właśnie są tutaj też eksperci psowi, którzy nam powiedzą jakby jak wy ogarnęliście gryzienie u szczeniaka, no bo my tak, mamy zabawki, przekierowujemy go na zabawki, jak już jest mega naprawdę źle, tak, że naprawdę już nas boli, jakby wiecie, do krwi, czasami, no wiadomo, nie lejącej się krwi, ale tam krwi takie, że tam wiecie, no tak z ząbkiem po prostu swoim on jakoś zahaczy, że ta krew leci, no to wtedy po prostu idzie on do innego pokoju się wyciszyć, też jakby trenujemy wyciszanie w kennelu i tak dalej, i tak dalej. Z czasem mu to wychodzi, z czasem jeszcze nie, więc no jest to po prostu nasza taka pirania i tak to wygląda. Także dajcie znać, bo może mamy to jakichś profesjonalistów, którzy wiedzą, jak zrobić to, wiecie, humanitarnie, jak ograniczyć tego gryzienie, no bo po prostu nie jest to łatwe, ale ogólnie, czy w sensie, czy kupiłbyś psa jeszcze raz?
Tak.
Ja też, natomiast
Tak, na pewno. Ale większego. <laughs>
chyba właśnie po prostu, no szczeniak jest ciężki, nie? Jakby to jest to, że on naprawdę jest ciężki. Jezus, strasznie mnie gryzie i mnie rozprasza.
No, mnie już z 3 razy tak ugryzł.
Także, ała! No właśnie, to jest to. Także no przetrwamy to, bo musimy i bierzemy sobie odpowiedzialność za niego, natomiast nie jest to najłatwiejsze. Ja po prostu zacząłem mieć na TikToku miliony, miliony teraz filmików o Puppy Bluesie, że po prostu ludzie tak mają i że jakby szczeniaki są ciężkie, w szczególności, wiecie, jak chcecie je wychować tak, że one nie mają traumy, no bo spoko byłoby to, jakbyśmy my go zostawili na 8 godzin w klatce na przykład. Wiem, że są na pewno ludzie, którzy tak robią, mają na to wylane, albo nie wiem, strzelą go w tyłek, no my takich jakby metod wychowawczych nie robimy i nie uznajemy i chcemy, żeby on był odważnym piesem i piesem, który jest socjalizowany i piesem, który nie boi się i ufa nam jako ludziom, więc też nie karcimy go w ten sposób, tylko karcimy go w sposób humanitarny, czyli w takim sensie, że właśnie przekierujemy go na zabawkę, czy na chwilę idzie do pokoju się tylko wyciszyć i tak dalej i w ogóle próbujemy go wyciszać. No ten moment to już jest tak naprawdę wyciszenie, no bo ile on był na spacerze teraz? Z pół godziny więcej, więc teraz jest trochę narwany po spacerze, ale już powinien powoli się wyciszać i iść spać.
Więcej. Już powoli jest lepiej.
Także na ten moment posiadanie psa ogólne 8 na 10, posiadanie szczeniaka 2 na 10. No i mam nadzieję, że on po prostu no z każdym miesiącem i tak dalej będzie po prostu lepszy. Nie jest to łatwe.
Będzie. Przecież przez 2,5 tygodnia on jest niebo a ziemia. Zupełnie inny pies, też gabarytem jest zupełnie inny. Nie wiem, czy to jest w tym samym vlogu, jak go odbieramy.
Wszystko jest w tym samym vlogu.
Wszystko jest tym samym. No to on nawet na przebitkach, jak się przyjrzeć, to on waży ponad 2 kilo więcej względem przez te niecałe 2 tygodnie. Więc szybko rośnie, szybko się zmienia. Jedyny, ale ogólnie na plus bardzo gryzie, ale on gryzie takie rzeczy, które teoretycznie można. Gryzie łóżko, no ale łóżko mamy takie, że narzutę, powiedzmy to nie jest kapa, ale to ten taki materiał dookoła stelaża można wymienić w łatwy sposób.
No nie gryź na przykład mebli tych.
Nie gryzie mebli, nie gryzie kanapy, ma jakąś jedną klamkę w kuchni, którą sobie upatrzył do gryzienia, ale tylko jedną i na niej się skupia. Nie gryzie futryn, nie gryzie ścian, nie gryzie nic tego typu, a takie psy też się wiem, że zdarzają, więc ogólnie Poza tym wszystkim, że gryzie ręce bez umiaru, no ale to z wiadomych względów, jest naprawdę okej. Na przykład teraz sobie leży, jest słodki.
No i postanowiliśmy, że postawimy płot. Od razu po tym, jak się tutaj sprawdził. Jeszcze się to nam nie udało, bo jesteśmy zbyt leniwi, żeby zrobić to samemu i czekamy na podwykonawcę. Mam nadzieję, że w następnym vlogu będzie vlog z tego, jak stawiamy płot. Nie my, ale jak płot jest już postawiony.
Jak płot już został postawiony.
Tak, no dobra, ja myślę, czy ty byś chciał coś jeszcze dodać?
Nie.
Ja myślę, że no jest to na pewno ciekawe.
O.
Ała. Jest to...
Pokaż się.
No pokaż się po prostu. Posiadanie psa jest ciekawe. Także trzymajcie kciuki za to, żeby nam poszło dobrze i żebyśmy dali radę.
Myszeczko. Au, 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 au. <laughs> Tu.
No i zostawcie łapkę w górę. Oddamy dużo smaczków wam. Od niego.
On pochłania smaczki jak odkurzacz. Ostatnio 3 dni temu zamówiliśmy następne 3 kilo. Wydaliśmy na to po prostu prawie 200 zł. I starczy nam to na miesiąc zapewne, ale nie lubi jeść suchej karmy.
No przesada.
Nie, no dobra, może dwa. Nie lubi jeść suchej karmy, je głównie mokrą. Suchą je z ręki, ale tylko jak mu się chce, więc tymi smaczkami w sumie bardzo dużo sobie zaspokaja takiej potrzeby żywieniowej, tak mi się wydaje. Więc no na tym nie oszczędzamy.
Yep, dobra. To my się żegnamy. Widzimy się w kolejnych vlogach. I życzę powodzenia, żebyśmy przetrwali fazę piranii naszego psa. Pa, pa.